A ty jakie masz korzyści ze swojej choroby? Co choroba ci daje? Co ci ułatwia, czego nie musisz dzięki niej? Kiedy mówił mi o tym nauczyciel Gilbert Renaud, trudno mi było uwierzyć, że nie wszyscy chcą wyjść z choroby, że choroba niesie tak ogromne korzyści, że wolimy się jej trzymać. I wczoraj miałam takie spotkanie. Zapytałam moją znajomą, a ty jak długo zamierzasz jeszcze przyjmować tę insulinę? Do końca życia? A ona odpowiedziała tak. Dlaczego? Bo to by oznaczało, że trzeba przestać mieć takie nastawienie do tej sytuacji, jakie się ma. A jeśli chodzi o cukrzycę typu pierwszego, to by należało w ostateczności, w konsekwencji odpuścić. A tu jest trudno, bo jeszcze jest potrzeba walki. I to też jest w porządku, bo każdy ma swoją drogę, swoje tempo i najwidoczniej <clears throat> musi jeszcze tego doświadczać. Najważniejsze to zauważyć, dlatego ty też sprawdź u siebie, jakie mam korzyści, co ugrywam dzięki temu, że jestem chora. Bo jeśli są takie metody jak totalna biologia, e, które nie przyniosą szkody, to nie jest przyjmowanie czegoś chemicznego do swojego ciała. To nie są e, głodówki lub inne jakieś różne metody. To praca z emocjami. I zawsze można wrócić do zdrowia. Więc sprawdź u siebie i nie oceniaj się, jeśli odkryjesz, że rzeczywiście masz korzyści z choroby. Nie wpadaj w poczucie winy, nie po to o tym mówię. Poczucie winy nigdy nam nie służy. Po prostu to zaobserwuj, bądź świadoma, bądź świadom, że tak właśnie masz. Pięknego dnia życzę.